Witajcie moi widzowie! Dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem Cuphead. Let's go! Ogółem od razu zacznę. No gramy sobie w tego Cupheada, nagram może jeszcze kilka innych gier fajnych. VR-a raczej nie będzie, no chyba że się uda to jakoś zrobić, że... ale wątpię, że przejdę z konsolą tu, ale wątpię, to po pierwsze. Po drugie, fabuła wygląda w taki sposób. Jest dwóch braci, poszli do kasyna, sprzedali swoje dusze, bo przegrali. Więc hazard nie popłaca i nigdy go nie stosujcie. Więc no, nie stosujcie nigdy hazardu, bo widzicie, jak skończyli oni. I no. Ogólnie, ja mam ogólnie sterowanie zmienione. Ja też w ogóle zupełnie inaczej w to grałem. Nagrywam to 3 miliardowy raz. Bo kurde, najpierw nie dość, że mi to nie działa, to potem jeszcze... Masakra z tym. W ogóle tu sobie jak z nim pogadacie, to on wam da monetki. W sklepie jest też kilka rzeczy i ja zwykle kupowałem Smoke Dasha, bo tu jest pościgówka dla początkujących. No chyba że jest taki naprawdę, naprawdę trudny boss. To jest też dla bardzo trudnego bossa lub dla początkujących. To dla bardziej zaawansowanych graczy, dla też bardziej zaawansowanych, a to takie średnie. Jestem najbardziej zaawansowany, nie no, nie jestem jakiś super wyśmienity, ale dobry jestem. Ja może tym razem kupię coś innego, bo lubówka też jest strasznie ciężką bronią i dla zaawansowanych. Bo ja zwykle korzystałem z tego, no ze Smoke Dasha, a teraz gram w co innego. Fall Guys. Świetnie. Po co mi to? Nie wiem. Cyk. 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 No nie! Pruch, moja głupota mnie zgubi. Z tego jeszcze pad mi się rozładował świetnie. Zaraz mi się rozładuje. No po prostu super. Wczoraj specjalnie całą noc ładowałem pady. To dzisiaj jak na złość musi mi się wszystko popsuć. Świetnie. O, idealnie! Łopanie Chryste! Pyk, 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 pyk. Łe, czemu łe?
Okej. W ogóle śrutówką też się bardzo dobrze gra i w ogóle też, jak można zauważyć, zamilkłem, żebyście wy mogli się wsłuchać w soundtrack. Tak. To wcale nie tak, że nie miałem totalnie nic, co mógłbym powiedzieć. Nie wiem, jak wam się podoba, to możecie nagrać, to Boże, to możecie, to napiszcie, to będę więcej tego nagrywał. Dobra, let's go! Nareszcie! Tyle lat czekania, znaczy co? Tyle czekania! No, i jeszcze będzie A minus. Albo A. No i okej. No i okej. Knockout! Dobra, to pójdziemy sobie teraz po monetki. Kupię sobie Smoke Dasha. Bo śrutówka i smoke, śrutówka, zawrotówka i Smoke Dash to jest nawet dobre połączenie i dobre combo. Więc no. No. Na każdej wyspie są po dwa run and guny. Więc no. A! Dobra, zginął. Okej, lepiej tu. Na spokojnie. Nie! No czemu ty... Chłopku! No nie wierzę, ej, no naprawdę. Akurat teraz, kiedy nagrywam, musi mi wychodzić wszystko gównianie. Świetnie. Ach, skąd ja to znam? Że akurat kiedy musisz coś ważnego zrobić, to wszystko ci wychodzi gównianie i wszystko jest wbrew twej woli. No. No nie! Zostawcie mnie! Cyk. Dziękuję. Hitbox nie łapał. Świetnie. Ra. Cyk. Dobra, let's go. Uff. Cyk.
Ała. No świetnie. <laughs> Załamię się. Dobra, zobaczmy się, a dopóki nie dojdzie do tego momentu. Siemanko widzowie. Nie doszłem do tamtego momentu, ale stwierdziłem, żeby coś jednak nagrać, bo to byłby strasznie krótki odcinek wtedy. No nie, no dlaczego mi to tak robi? Ej, jakiego ja muszę mieć niefarta, żeby to wszystko było wbrew mojej woli? Come on. Cyk. No coś. Dobra, może spróbuję po prostu bossa? Hehe. Wyszłem totalnie z sprawy, bo ja przeszłem na ekspercie prawie wszystko. Mi dwa bossy zostały, żeby przejść. No, nie dwa bossy, bo został mi boss końcowy, pomagier bossa końcowego i no. Auć. Cyk. Okej. Bruch. A! No. I Smoke Dash by mnie teraz uratował, nie? Ale ze mnie leniwy szczur. Aha, fajnie. No.
Dobra, wiecie co? Ja może spróbuję przejść chociaż na te 3 monety, żeby mieć tego Smoke Dasha. Albo nie, dobra, lecimy. Nie takie rzeczy się przechodziło. Jasne, śrutówka jest spoko. Ale Smoke Dash by się tu bardziej przydał. No, czy ty możesz? Dobra. Wiecie co, widzowie? Ja nie wiem, czy ja to chcę zrobić. W sensie... Wiecie co? Kinolo, no, kinolo włosy, czy co? Może w następnym odcinku coś dalej zrobimy. Co ja może. Poza odcinkiem spróbuję też wbić to. Więc no. Następny odcinek, jeżeli będę miał czas i szczęście, to może będzie gdzieś w okolicach czwartku. No dobra. Wtorek, środa, czwartek, coś takiego. Możecie wyczekiwać kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i czołem!